Stój kurwa! Mam cel!
Już, stój na ziemię, kurwa.
Dobrze, już mnie- Trzymaj mnie, trzymaj, wychyl.
Dobra, ja trzymam cel, ja trzymam cel. Ja, ja biorę prawo. Dobra, trzymam cel, bierz prawo. Dobra.
Okej, Prawa, lewa, trzymaj to, ja robię prawe.
Dawaj, dawaj.
Paweł, tutaj, jak Łukasz szedł, ja bym proponował tobie, wejdź Łukasz.
Okej, rób prawe.
A, przejść na tą.
Szyb, wejdź, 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 o, nie?
I wtedy mam kontrolę też na tą.
Wtedy masz więcej widzisz tutaj, nie? E, A w tym momencie jak Łukasz sprawdził tutaj, podchodzisz trochę bliżej i Łukasz przepierdala się i sprawdza tutaj.
No. A, no bo możemy też się zamienić i ja mogę.
A, no możecie, ale żeby m- jak najmniej tego ruchu robić.
Dobra. Dobra, ja go trzymam, dawaj lewo.
O właśnie. Tylko musisz pamiętać, tu masz niesprawdzone jeszcze, nie? I w tym momencie powinieneś sobie już wstępnie, jak Łukasz, weź Łukasz, przepraszam cię.
Wstępnie się.
O, wstępnie, o, już trzymasz i mnie i, i to pomieszczenie wstępnie, nie?
Dobra.
I podejdź tu, a Łu- i pu- ty trzymasz mnie, a Łukasz pierdala się tu i sprawdza. Pierdala się tam, a ty trzymasz mnie, Paweł, dalej.
Dobra, dawaj, lecimy.
Wchodzisz, wchodzisz, Paweł.
Cel!
Sprawdzone.
Dobra, to dawaj, idziemy.
Okej, gotów.
Czekaj.
Trzymaj, Łukasz, teraz ty tak jakbyś trzymał te dwa cele, tak? Na spokojnie.
Gotowy!
Okej, bomba lewa cel.
Dobrze. O, Łu- Ce-
Cel, prawa, lewa.
O właśnie.
Dawaj naprzód. Zimny.
Zimne skuty.
No.
Czysto, out!
Czysto.
Dobra.